Jak dużą wagę przywiązuje Pani do kosmetyków?
No myślę, że kosmetyki są dla mnie ważne, jak dla chyba każdej kobiety. Lubimy kremy, lubimy różnego typu maseczki, ponieważ chcemy cały czas czuć się młodo, mimo to, że z roku na rok niestety jesteśmy starsze, to jednak kosmetyki dają nam takie poczucie zatrzymania czasu. Ja mam przyjemność zasiadać w jury i byłam jedną z członkiń jury i właśnie nagradzaliśmy 21 firm, które wykazały się dbałością o klienta, wykazały się coraz większą znajomością własnych marek, no i oczywiście przede wszystkim dobrymi produktami.
A jakie były właśnie główne kryteria, za które punktowała Pani najwyżej dane firmy?
Przede wszystkim jakość. Jakość jest najważniejsza, żeby produkty były dobre, były zdrowe. No i usługi, bo były również firmy usługowe, były również spa. I myślę, że z roku na rok nagrody, które są przyznawane w Polsce, mają i jury ma coraz więcej pracy, ponieważ mamy coraz lepszą jakość naszych usług, naszych produktów i trzeba się ostro nagłowić, żeby nikogo nie skrzywdzić i dać faktycznie szansę tym, którzy na to zasługują, żeby mogli się poszczycić właśnie zasiąść jakby w gronie laureatów.
Czy produkty wszystkich wyróżnionych i nominowanych firm udało się Pani przetestować?
Chyba nie wszystkich, ale powiem, że znaczną część i to nie w trakcie jakby oceniania. Z wieloma firmami spotkałam się dużo, dużo wcześniej, korzystając z ich produktów i usług. W związku z tym moja wiedza na temat tych firm była znacznie większa niż podczas samych analiz w czasie naszych debat.
Pani na przestrzeni lat przeszła niesamowitą metamorfozę, to było parę lat temu przed Tańcem z Gwiazdami, ale udało się zachować przez te lata, bo u niektórych to trwa tak na chwilę, że jest jedno boom, ale tutaj efekt jest coraz lepszy, pani coraz młodsza.
<laughs> Dziękuję, jest Pani bardzo miła. Aczkolwiek staram się dbać o siebie, staram się zdrowo jeść, staram się dobierać właściwie kosmetyki, staram się właściwie dobierać moje ubrania, żeby trochę zatrzymać ten czas.
Udaje się. A czy w tym roku również cykliczna impreza Annalia będzie miała miejsce?
Tak.
Słynne imieniny Anki.
Oczywiście mamy Anek ponad milion w Polsce i w tym roku 4 sierpnia zapraszam serdecznie do Biblioteki Rolniczej tutaj na Starówce naszej. Będziemy świętować kolejny raz imieniny Anny, ale nie tylko. Będzie to Festiwal Zdrowia, Mody, Kuchni i Urody. Zapraszamy wszystkie Anny, zapraszamy firmy, które chcą tam zaprezentować swoje produkty, oczywiście najlepszej jakości.
Czyli będzie modnie i pysznie.
Tak, modnie i pysznie, smacznie, palce lizać. <laughs>